Dzień dobry. Dzisiaj, moi drodzy widzowie, chciałbym wam przedstawić mój pomysł na to, jak wyglądać w Red Dead Online jako meksykańska wersja Robin Hooda. Tak wygląda ten strój z zewnątrz, a teraz wam pokażę element po elemencie, jak go zbudować.
Can't get enough of the place, sir?
A więc usuńmy strój i po kolei element po elemencie będziemy budowali meksykańskiego Robin Hooda. Koszulę proponuję taką zieloną w kratę, codzienną, zwykłą koszulę z kieszenią.
I take pride in my selection here.
Natomiast
Everything here is of exceptional quality.
jako spodnie założymy mu spodnie z wełny czesanej, również zielona krata. Taki Robin Hood z facetów w rajtuzach, tylko bez rajtuzów. Choć i pewnie taki element dałoby się tutaj osiągnąć w grze. Buty. Ten Robin Hood będzie miał buty. Będą to buty Calhoun.
If you need a nice place to try on your clothes, my changing room is available.
Trochę fantazyjne, być może to przesada, ale taka moja fantazja. Dodajmy naszemu Robin Hoodowi kamizelkę, żeby mu nie było zimno. Będzie to tradycyjna kamizelka w kolorze zielonym, żeby komponowało się z całością, żeby nasz Robin Hood
People say us tailors all sound the same, but I find that rather offensive.
mógł się kryć w lasach. Dodajmy do tego poncho. Właśnie dzięki ponczu, poncho Guerra, jest to meksykański Robin Hood. I kluczowy element, kapelusz, gdzie to
Let me know what I can do to help you leave here feeling good and looking great.
kapelusz flop z piórem. Pióro to taki element mm, tradycyjnego Robin Hooda, przynajmniej w tych wszystkich, albo w części filmów właśnie coś takiego nosił, z czymś takim się kojarzy. I spójrzmy. Meksykański Robin Hood jak malowany. Rozpięty kołnierzyk, podwinięte rękawy
Oh, my man, if I had a dollar for every time somebody said to me, haven't I met you somewhere else?
i buty na spodniach jednak. To będzie bardziej pasowało do tegoż Robin Hooda, ale myślę, że warto zapisać ten strój.
Czyż nie warto było zrobić takiego stroju dla skradającego się Robin Hooda? Tak się właśnie on prezentuje w gęstych lasach Talltrees. Jeżeli ten strój wam się podoba, zachęcam do zrobienia takiego. A teraz dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapki w górę, jeśli się podoba-, podobało. Do zobaczenia następnym razem.